Witajcie, kolejny ciągnik i kolejna Valtra. A tym razem mamy 234 model T, rok produkcji 2019 i zobaczcie, na jakim wyposażeniu. Już ten najnowszy joystick. I tutaj mamy najnowszy terminal dotykowy Valtry. I to jest takie całkiem rozbudowane. Patrzcie, mogę sobie tutaj go obracać, ten ciągniczek. I tutaj mamy bardzo dużo funkcji, na których ja się tak do końca nie znam. Ustawianie obrotów, tempomatów. Tutaj mamy nawigację. I ta nawigacja jest tutaj GLONASS, ona jest podobno darmowa do 2 cm. Wystarczy włożyć kartę SIM i ta nawigacja już jest darmowa. I to jest nawigacja kompletna z anteną. Wszystko jest tak, jak powinno być. Ustawienia przekładni. Na szczęście wszystko jest po polsku, także można... Patrzcie, tutaj mamy nawet notatki. Ciekawy temat. Bardzo dużo różnych przydatnych funkcji w tym ciągniku. Zaczep hitch. Czyściutki, ładny, zadbany traktorek. Radio Kenwood. Klimatyzacja, szyberdach, joystick, pneumatyka. I co? Ciach, cyk i jedziemy na zakresie C. Tym traktorem jest filmik, jak jechaliśmy od razu w ten dzień, jak przyjechał. Możecie sobie zobaczyć. Zobaczcie, bez sprzęgła, elegancko, na zakresie C. Książkowo wręcz się zatrzymuje i przyspiesza. No jest idealnie, nic nie szarpie. Obroty spadają tak jak powinny. Zobaczcie, najnowszy joystick. Jakie ładne logo tu ma. Valtry, hydraulika. Przedni TUZ, tylny TUZ. To jest jeszcze schowek. Co tu jeszcze mamy? Fotel pasażera.
Fotel operatora jest oczywiście pneumatyczny, jest równa podłoga w tym traktorze, więc się łatwo można obracać, dużo miejsca z tyłu na nogi. Także tego, traktor świeżo przyjechał do nas. 7,5 litra silnik, pojemność. Czerwony kolor, najszybszy. 540, 65 razy 30 opony z przodu. Z przodu tu jest 40% co najmniej, 50% bieżnika. Jest przedni wałek odbioru mocy, są wyjścia hydrauliczne z przodu. Jest miękka ośka na pneumatyce, a więc najwygodniejsze rozwiązanie, jakie jest. Jeździ się jak samochodem na pneumatyce. Wierzcie mi, bo już trochę tych miękkich osiek testowałem. Z tyłu 650, 65 razy 42. No i tu z tyłu tak szału nie ma, ale jeszcze nie jest też tak najgorzej. Tak to wygląda ta opona, także no 30%, 35%. Zaczep hitch. Tutaj mamy dolny oraz jest listwa, jak widzicie tutaj. Zakładana 3, 4, 5 par wyjść. Jest pneumatyka, wystarczy założyć te nasze słuchawki polskie. Tutaj są ABS-y. Prądowe wyjścia, wyjście ISOBUS. Hamulce hydrauliczne jeszcze mamy także w komplecie. Jest oczywiście kabina też miękka. Śruba rzymska. Oświetlenie LED, EHR na błotnikach. Tak to wygląda ta Valtra. Szybka skrzynia. Sprzęt w pełni sprawny, świeżo przywieziony. Gotowy do pracy. Mamy takich T174, T154, T234 do wyboru na podwórku. Zapraszamy do nas na plac, do oglądania, do testowania i do zakupu. Pozdrawiam.